Witajcie w rozważaniach na dzień dobry. <clears throat> Dzisiaj chciałbym powiedzieć trochę o Antychryście. I pierwsza taka refleksja, która mi przyszła odnośnie Antychrysta, że w zasadzie Antychryst to są trzy miejsca. To znaczy mamy apostoła Pawła w pierwszym Tesaloniczan, gdzie mówi o przeciwniku, który zasiądzie w świątyni. Drugi to mamy Jana w pierwszym liście. No i trzeci mamy takie zapowiedzi tego Antychrysta w Ewangelii Mateusza. Być może w innych Ewangeliach też, no ale zacznę od Ewangelii Mateusza. W 24 rozdziale, 24 werset, 23 mówi tak. Gdyby wam wtedy kto powiedział, oto tu jest Chrystus, albo tam, nie wierzcie. Powstaną bowiem fałszywi Mesjasze i fałszywi prorocy i czynić będą wielkie znaki i cuda, aby, o ile to można, zwieść i wybranych. Oto przepowiedziałem wam, gdyby wam więc powiedzieli, oto jest na pustyni, nie wychodźcie, oto jest w kryjówce, nie wierzcie, gdyż jak błyskawica pojawia się od wschodu i jaśnieje aż na zachód, tak będzie z przyjściem Syna Człowieczego. Ciekawe swoją drogą to jest, że w historii przynajmniej kilka jest takich momentów, gdzie wbrew temu, co tu jest powiedziane, ludzie zebrali się w kilku miejscach i czekali na powrót Chrystusa. Jedna taka grupa to byli montaniści za czasów Tertuliana, o ile dobrze pamiętam. I oni gdzieś tam w jakimś tak w Azji Mniejszej się gromadzili. W XIX wieku podobny był chyba Schelling się nazywał, taki człowiek, pietysta, który stwierdził, że pod górą Ararat się pojawi Pan Jezus i tam się zebrali i też mieli ten sam problem. Miller, czyli założyciel adwentystów, to samo, 1834 rok, o ile dobrze pamiętam, <clears throat> też stwierdził, że przyjdzie Jezus, posprzedawajmy wszystko, czekajmy, aż Pan powróci. Ale tu wprost jest napowiedziane, żeby nie robić tego, no ale no nie wiem, wiedzieli lepiej. W każdym razie, co tutaj jest o Antychryście powiedziane? To znaczy jest powiedziane o fałszywych Mesjaszach i fałszywych prorokach. Nie jest jeszcze powiedziane dokładnie o Antychryście, jest jeszcze powiedzmy takim bardziej, można powiedzieć, sposób ogólny powiedziany. Natomiast jakby tu się dwie rzeczy nakładają. Znaczy pierwsza rzecz, która się tu nakłada, to są oczekiwania Mesjasza Żydów, którzy nie przyjęli Jezusa. Tak? Znaczy do dzisiaj to mamy, że oni czekają na Mesjasza, no bo odrzucili Chrystusa, więc czekają na Mesjasza. No, proroctwa mesjańskie jakby nie zostały przez nich odrzucone, więc ciągle muszą czekać na Mesjasza. Co ciekawe, w XVII wieku był taki Sabataj Cwi, który Z tego co wiem, około połowa Żydów rozpoznała go jako Mesjasza, a od niego się cała historia czarnej magii rozpoczęła. Czy może nie cała historia, przynajmniej w dużej mierze. Był propagatorem jej właśnie wśród Izraela, no bo też jego koncepcje miał takie dosyć dziwne, że tam Tora odwrócona, różne inne rzeczy. No właśnie, ciekawy wątek. Znaczy wątek jest o tyle ciekawy, że on jakby pokazuje, że ten antychryst albo fałszywy Mesjasz, jakby jego naturalnym kontekstem, naturalnym tłem będzie judaizm. Znaczy judaizm, który ciągle oczekuje na Mesjasza. Ale jest drugi kontekst. No drugi kontekst to jest Kościół. Znaczy Kościół, w którym też pojawią się antychryści. Do dzisiaj się pojawiają zresztą. I ten ostateczny antychryst też jakoś będzie z tym Kościołem związany. Ale może zacznę najpierw od Tesaloniczan. W Tesaloniczan jest o tyle ciekawe, to jest drugi Tesaloniczan. Przypomnę stary list, jeden z pierwszych, kiedy jeszcze świątynia ziemska stoi, która musi zostać zniszczona w roku 70, tak jak to Pan Jezus przepowiedział. No i tutaj jest powiedziane w drugim rozdziale tak. Co zaś się tyczy przyjścia Pana naszego Jezusa Chrystusa i spotkania naszego z Nim, prosimy was, bracia, abyście nie tak szybko dali się zbałamucić i nastraszyć, czy to przez jakieś wyrocznie, czy przez mowę, czy przez list rzekomo przez nas pisany, jakoby już nastał Dzień Pański. No w tamtych czasach nie było telewizji, oczywista oczywistość, ale może warto przypomnieć, nie było telefonów, więc generalnie oni myśleli, że może Pan Jezus już wrócił, tylko po prostu do nich jeszcze nie dotarł. Więc on mówi, zwróćcie uwagę, że byli ludzie, którzy chcieli to przyspieszyć. I on mówi, niechaj was nikt w żaden sposób nie zwodzi, bo nie nastanie pierwej, zanim nie przyjdzie odstępstwo i nie objawi się człowiek niegodziwości, syn zatracenia, przeciwnik, który wynosi się ponad wszystko, co się zwie Bogiem lub jest przedmiotem boskiej czci, a nawet zasiądzie w świątyni Bożej, podając się za Boga. No i to jest bardzo ciekawe, bo świątynia stoi. I teraz pytanie, o jaką świątynię chodzi apostołowi Pawłowi? Czy chodzi o świątynię, która stoi w Jerozolimie, no co by realizowało proroctwa Księgi Daniela, że świątynia zostanie zniszczona. Czy chodzi o świątynię, którą jest Kościół, świątynia Ducha? No i wydaje mi się, <clears throat> że skoro świątynia stoi, to wydaje, ale wiecie, to zupełnie roboczo, to po prostu musiała zostać ta świątynia zbezczeszczona. No właśnie, a tu się pojawia pytanie, Skoro wiemy, że to się wydarzyło w roku 70, to czy to realizuje wszystkie proroctwa odnośnie Antychrysta, czy nie? No i tu się pojawia pytanie kolejne, czy to proroctwo nie ma drugiego dna i czy na przykład, pomimo tego, że no pierwotnie, powiedzmy sobie, to proroctwo się zrealizowało przez zniszczenie świątyni ziemskiej, czy w takim razie nie jest tak, że zasiądzie świątynię Bożej, podając się za Boga właśnie w kontekście Kościoła. Zwróćcie uwagę, że pierwsi protestanci uważali, że papiestwo jest po prostu instytucją antychrystów, no bo właśnie namiestnicy Chrystusa. Co to za namiestnik mówili? No, żaden namiestnik, to znaczy Chrystus jest Chrystusem, nie da rady go zastąpić, więc skoro nie da rady go zastąpić, no to antychryst, czyli alternatywny Chrystus, bo on jest anty nie w tym sensie, że jest przeciwny Chrystusowi, ale również jest podobny do Chrystusa. I to są jakby bardzo dwie ważne rzeczy, że antychryst jest zarówno przeciwny, jak i wygląda na Chrystusa. No i te dwie rzeczy jakby się realizowały. Zresztą dlatego w wyznaniach wiary protestanckich z czasów reformacji, kiedy ten papież, no tak właśnie dosyć mocno bym powiedział, czy papieże w ogóle mówili o tym, że są namiestnikami Chrystusa na ziemi, no to było bardzo popularne nauczanie i zresztą w takim sensie, moim zdaniem, ciężko logiki odmówić temu nauczaniu. No właśnie, tutaj pewna wątpliwość się budzi. Jak rozumieć tego antychrysta w przyszłości? Natomiast zwróćmy uwagę, że nijak nie można stwierdzić, że apostoł Paweł kiedykolwiek miał na myśli odbudowywanie świątyni. Tego na pewno nie miał na myśli. Mógł myśleć o Kościele, mógł myśleć o świątyni, która stoi. No i w końcu mamy Jana. I w Janie mamy kilka takich momentów. Może Jana sobie zrobię jutro, bo już się kończy czas nasz dzisiejszy. Reasumując, oczekiwania na Mesjasza, na powrót Chrystusa łączą się z ryzykiem błędu. Takie oczekiwanie na rychły powrót łączy się z ryzykiem błędu i więcej, wydaje mi się, że niezrealizowanie tych proroctw czy w kontekście Izraela łączy się z ryzykiem zwiedzenia dla Kościoła. Tyle mogę powiedzieć na dziś. A myślę, że kiedy opowiemy sobie jeszcze o liście Jana pierwszym, to może wtedy ten obraz się dopełni. Panie, dziękujemy Ci za to, że Ty jesteś jedynym prawdziwym Mesjaszem, który powróci w chwale. Nie będzie żadnych wątpliwości, cokolwiek, jakkolwiek to będzie wyglądać. Daj nam doczekać tego dnia, Panie, i daj nam, Panie, nie dać się zwieść nikomu i niczemu. Polecam wspieranie mojej służby. Z Bogiem i do zobaczenia.